Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie. To nasza seria podcastów, w której rozmawiamy, jakie możliwości zawodowe oferuje branża stylizacji paznokci. Dzień dobry, Magda Malaczyńska, podcasty Indigo. Dzisiaj moją gościnią jest Karolina Gerwatowska z Chrzanowa.
Witam serdecznie.
Karolinka jest naszym salonem firmowym już od 5 lat. Jest jedną z pierwszych osób, które dołączyły jako salon firmowy Indigo, a oprócz tego od września będzie...
Jankiem.
Tak, będzie Youngiem. Rozpoczyna się zdobycie tytułu instruktorskiego w zespole Reni Mastalskiej, którą serdecznie pozdrawiamy. A dzisiaj będziemy rozmawiać na tematy salonowe, ponieważ Karolina zjadła zęby na prowadzeniu własnego salonu, na rozwijaniu swojego zespołu. I jeden z tematów, który dzisiaj poruszymy, to co najczęściej wybierają klientki. No i od czego może zaczniemy? Może od najbardziej popularny zabieg paznokci?
Tak jest. U nas w salonie króluje klasyka, czyli przede wszystkim hybryda z nadbudową.
Mhm.
Panie przede wszystkim cenią sobie wygodę, więc z reguły są to krótkie paznokcie.
Krótki kwadrat miękki pewnie.
Tak, chociaż ostatnimi czasy do łask wraca owal.
Mhm, okej.
Tak.
A jak migdałek, to wiadomo, że już dłuższy, taki gdzieś dwójka, trójka, tak?
Tak jest. I zdecydowanie robią go młodsze klientki.
A, czyli zauważasz taki trend, że małolate, dłuższe paznokcie, migdały?
Tak. <laughs> Tak jest. I im więcej zdobień, tym lepiej.
Naprawdę?
Naprawdę, naprawdę.
Naprawdę. A starsze panie po 30, tak jak my, <laughs> one idą tak, dokładnie, albo w naturalne, albo w ciut przedłużone.
<laughs> Klasyka.
No okej, dobra. Czy zawsze tak było? Czy zauważyłaś, że to się zmieniło ostatnimi czasy?
Zauważyłam, że to się zmieniło. Teraz naprawdę dziewczyny zwracają uwagę przede wszystkim na naturalność, funkcjonalność, tak? Czyli tutaj jak najbardziej krótkie i delikatne, czyli również mówimy teraz na przykład o bazach proteinowych.
Ja to widzę bardzo mocno na Instagramie, natomiast zewsząd otaczają mnie prace i klientów, i designerek, i instruktorów, więc czasami już tracę rachubę, co jest pracą pokazową, a co jest pracą salonową. Ale z pewnością widzę taki trend, że wraca się do jak najbardziej naturalnego performance'u u fryzjera, bo kiedyś faktycznie te włosy były takie, widać było, że to nie jest naturalny kolor, tak? Czyli jak były albo bardzo ciemne, albo bardzo jasne, a teraz jak tak spojrzysz sobie po głowach koleżanek, przyjaciółek, czy nawet osób takich, które no mijasz na ulicy, to te włosy jak najbardziej tak wracają do natury. I co, w paznokciach jest podobnie, nie?
Tak jest, stonowane. Oczywiście, jasne. Nie znaczy, że nasza stylizacja, która jest hybrydowa, może dobrze wyglądać, może wyglądać wow, bo wtedy tak Idealnie mamy opracowane skórki, przepiękny kształt, kolor nałożony pod same skórki i mamy perfekcyjną linię światła. I nasze klientki wiedzą dobrze, co to jest ta linia światła, są doedukowane, ponieważ my je same edukujemy podczas stylizacji. Krok po kroku opowiadamy o tym, co robimy i wtedy w jej oczach jesteśmy naprawdę takie profesjonalne.
Mhm. A poza tym ona potrafi zobaczyć różnicę pomiędzy swoimi paznokciami a paznokciami koleżanki, która zrobiła je w innym salonie.
Oczywiście, oczywiście, tak.
I wtedy potrafi powiedzieć, widzisz, jaką mam linię światła, a ty chyba takiej nie masz. To jest świetna sprawa, bo dzięki temu my wszyscy edukujemy nasz rynek i sprawiamy, że ta usługa raz, że już dawno została odczarowana od takiego sztucznego, kiczowatego wizerunku, a dwa, że staje się tak normalna jak wizyta u fryzjera. Idziesz albo podciąć końcówki i stonować włosy, albo zrobić odnowę na paznokciach.
Tak, oczywiście i nasze klientki również, że tak powiem, siedzą w internecie i one widzą wszystko, jak to powinno wyglądać. Tak jest, że to powinno być estetyczne, ładne przede wszystkim, nie kiczowate, tak jak mówisz.
Mhm.
I myślę, że dlatego też przychodzą do nas, do naszego salonu, bo wiedzą, po co przychodzą.
Jakiej długości są to najczęściej paznokcie?
Tak jak już wcześniej nadmieniłyśmy, krótkie, krótkie.
Do dwójeczki, do półtorej?
Jeżeli mówimy o przedłużaniu, to to jest 1,5. Wszystko oczywiście kwestia kształtu, tak?
Mhm.
Ale migdałek to tak troszeczkę dłuższy, ale jeżeli mówimy o paznokciach salonowych, to myślę takie 1,5 jak najbardziej.
Dłuższy. Na których produktach najczęściej przedłużacie?
Przedłużamy na naszych żelach. Niezastąpiony dla mnie aktualnie jest Milky Pink. Pokochałam go po prostu <laughs> miłością, miłością wielką.
<laughs> Późną miłością, dojrzałą miłością.
Późną, tak, bardzo, bardzo dojrzałam. <laughs> Dojrzewałam bardzo długo.
<laughs>
<laughs> I naprawdę aktualnie nie wyobrażam sobie korzystać z innego żelu.
A to ciekawe, bo w erze samopoziomujących się żeli akurat Milky Pink skradł twoje serce. Jak to się stało? Co to za historia?
<laughs> Przede wszystkim mnie słucha.
<laughs> A ja to lubię.
<laughs> I mojego pędzla, tak, tak. I ta stylizacja naprawdę jest taka przeze mnie dopieszczona. Oczywiście żele samopoziomujące, jak wiemy, one się tam układają po swojemu, a ja lubię jeszcze włożyć ten pędzel w ten żel i sobie tak delikatnie go dopieścić.
Mhm. Jaki czas wykonania z takich paznokci?
Przedłużanych?
Mhm.
Jeżeli mówimy o przedłużanych, u mnie to jest około 2,5-3 godziny, ponieważ po prostu ja zawsze sobie jeszcze pogadam, <laughs> zrobię kawkę.
<laughs>
<laughs> Tak, ale taka stricte praca, przedłużenie to jest około 2 godzin.
Mhm. Mówimy o założonych paznokciach, tak?
Tak, tak, tak. Mhm.
Świeżakach. Jaka jest kwota za takie paznokcie?
U nas w salonie jest to około 150-170 zł, w zależności co tam jeszcze od siebie dodatkowo dajemy.
Mhm. I w porównaniu do innych salonów u was w mieście, jakie to są stawki? Wysokie, niskie, średnie?
Wysokie.
Wysokie.
I chętnych nie brakuje.
Nie brakuje, nie brakuje, ponieważ twierdzę, że no jakość sama się obroni.
Też tak sądzę. Warto jest mieć takie podejście. Prędzej czy później zbudujesz sobie listę klientów, którzy będą przychodzić na dobrą jakość, a pieniądze się znajdą.
Oczywiście. I zawsze klientka może przyprowadzić kolejną klientkę i tak się fajnie to wszystko, że tak powiem, nakręca i pędzi do przodu.
Masz w tym momencie 3 dziewczyny.
Tak.
Macie też puste przebiegi? Zdarza się?
Jeżeli się coś zdarzy, to tylko i wyłącznie dlatego, że na przykład komuś coś wypadnie, no tak to jest, albo po prostu pani chce się przenieść na inny termin, co też się zdarza i wtedy wrzucamy w internet lasta i zaraz od razu ktoś się odzywa.
Wypadło. A lasta robicie z promocją cenową?
Jeżeli jest to ten sam dzień i na przykład godzinka bądź dwie do usługi, to wtedy jest tak 20% ceny, a jeżeli nie, to po prostu jest cena normalna z cenniku.
Swoją drogą myślę, że to jest świetne, żeby komunikować swoim klientom, jeżeli mamy zapełniony kalendarz. Kochani, jeżeli czasami zdarza Wam się na ostatnią chwilę chcieć znaleźć paznokcie, to obserwujcie nas, bo my z kolei, mając zabukowany kalendarz po kokardę, czasem, jeżeli któraś z naszych klientek nie może przyjść, wrzucimy lasta. Bądźcie wtedy z nami, bądźcie, obserwujcie, bo dostaniecie informacje na mediach społecznościowych.
Tak. Robimy tak właśnie i naprawdę ma to bardzo fajny odzew.
Rewelacja.
Mhm.
Okej, pierwszy temat mamy zakończony. Teraz będziemy <laughs> mówić, <laughs> który zabieg jest najpopularniejszy u Was w salonie, ale spoza paznokci. Czy w ogóle macie takie zabiegi? Czy to ma sens z Twojej perspektywy?
Oczywiście, jasne. Teraz musimy być naprawdę wielozadaniowe.
Tak jest.
Tak, i z perspektywy czasu widzę, że klientki doceniają to, że mogą skorzystać również z innych usług, będąc u nas w salonie.
Mhm.
Dodatkowo jestem salonem Posza, więc również mam stylizację brwi i rzęs.
Mhm. Mhm.
Tak jak już wcześniej rozmawiałyśmy o tej naturalności, to bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się laminacja rzęs.
Mhm. Kocham, uwielbiam.
Ja również, chociaż teraz mam akurat zrobione, <laughs> przedłużone i zagęszczone, ale oczywiście nasza Ilonka robi, też ją pozdrawiam.
Ale wciąż bardzo naturalnie.
<laughs>
<laughs> Ilonkę całujemy.
Tak, więc laminacja rzęs jak najbardziej. To jest również, że tak powiem, topowy zabieg u nas w salonie.
I w jaki sposób zachęcacie klientki?
W ogóle tak naprawdę każda z nas ma laminację zrobioną, więc klientki patrząc na nas mówią, o kurde, ale masz rzęsy, ale masz oko.
Mhm.
No i my oczywiście wtedy mówimy, słuchaj, mamy dodatkowe usługi u nas w salonie, zapraszamy cię serdecznie.
Mhm. Mhm. Czy kusisz klientów zniżkami, jeżeli kupią obydwie usługi? Czy nie musisz tego robić?
Nie muszę tego robić.
To nie zaczynaj.
<laughs>
<laughs> Bo potem ciężko.
Coś o tym słyszałam, dlatego wolę nie wprowadzać takich promocji, że tak powiem.
Mówiąc o dodatkowych usługach z paznokci, aż by się chciało powiedzieć pedicure, ale to żadna dodatkowa usługa, to w końcu też paznokcie. Chciałam nadmienić, jak u Was z pedikurem. Czy jest to potężna część całego obrotu, czy raczej usługa taka dodatkowa?
Potężna, potężna. Teraz widzę, że klientki naprawdę dbają, że tak powiem, i o górę, i o dół.
Mhm.
Często jest tak, że po prostu przychodzi klientka na dwie usługi.
O.
Wykonać i to co miesiąc, systematycznie.
Mhm.
Sama tak robię i sama tak samo edukuję swoje klientki. No kurde, no patrzysz na swoją stopę, idziesz na basen i widzisz, że ta stopa jest ładna, zadbana. Możesz sobie na przykład iść, nie wiem, w domu na boso i naprawdę czujesz się kobieco, czujesz się po prostu ładnie.
Dokładnie. Ja nie spojrzę na swoje stopy, <laughs> jeżeli nie ma na nich lakieru, bo po prostu to mi się tam nie spina. Ja kocham mieć zrobione stopy i warto też pamiętać, że każdy klient, który przychodzi do ciebie na paznokcie, też ma dwie stopy na dole i to jest twój <laughs> potencjalny dodatkowy klient, tak samo jak i na laminację rzęs czy brwi, to tak samo i na stopy.
Oczywiście.
I często najlepiej właśnie w ten sposób jest się rozwijać, skalować swoje usługi na jednej osobie, której możesz sprzedać kilka usług, bo ta osoba ma do ciebie zaufanie, ona wie, że trafiła w dobre ręce.
Tak jest.
Czasami tylko trzeba ją po prostu przekonać, że potrzebuje pedicure'u na przykład w zimę. <laughs>
<laughs> Tak jest. A jak wiemy, rozmawiamy naprawdę dużo z tymi klientkami i czemu by na przykład o tym z nimi nie porozmawiać? Nie musimy gadać o pogodzie i o, nie wiem, polityce czy o jakichś koleżankach, tak? Możemy po prostu porozmawiać o usługach, które mamy w salonie. Kto lepiej to sprzeda, jak nie my?
Dokładnie.
Taka jest prawda.
Dokładnie. Dokładnie, a poza tym też porozmawiajmy o tym, jak dbać o własne ciało. Tutaj możemy wyjść szerzej, możemy porozmawiać o dobrych nawykach, o tym, że śpimy, o tym, co jemy, o diecie i wtedy tak przejść sobie do dbania o stopy albo o laminację brwi.
Przy okazji. <laughs> Tak jest.
Dokładnie. Nasz trzeci temat z 5 najczęściej wybieranych przez klientki to będzie najczęściej wybierany kolor hybrydowy.
<laughs> Bazy też się liczą.
Ulubieniec w twoim salonie to? No pewnie się liczą, jasne, że tak.
<laughs> Ja to jestem największą fanką baz mineralnych. Jak wprowadziliście je do oferty, to po prostu skakałam z radości. Dla mnie wtedy French, zdobienia takie delikatne, subtelne, to po prostu było coś, coś pięknego.
A co masz dzisiaj na paznokciach?
Teraz mam na sobie bazę mineralną z brokatem.
Niemożliwe, naprawdę. <laughs>
<laughs> Dziwne.
I w jaki sposób klientki u ciebie też pokochały tą bazę? No wiadomo, że to, co na naszych paznokciach, naszych jako stylistka, osób, które witają w salonie, to często już od razu jest w pierwszej kolejności do wzięcia przez klientki.
Tak, przede wszystkim widzą, co mamy. My jest, o kurde, co to za kolor? A może byś mi taki dzisiaj zrobiła? Mówię, jasne, pewnie, nie ma sprawy, mamy tyle baz, <laughs> możemy szaleć.
<laughs> W jakim tempie wykonujesz manicure mineralny w swoim salonie?
Jeżeli mówimy o manikirze mineralnym, oczywiście jest on zdecydowanie szybszy niż manikir, że tak powiem, z kolorem. No, powiem szczerze, że mogłabym się zamknąć nawet tak 40 minut.
Nawet ty, gaduła, która lubi sobie też coś dodać czasem.
Nawet jak gaduła, tak, bo wtedy <laughs> patrzę w dół i się spinam.
<laughs> Przypomnijmy dziewczynom, które być może nie słyszały o bazach mineralnych, jaki to jest typ produktu.
Jest to produkt hybrydowy. Rewelacyjny, samopoziomujący się bym nawet mogła powiedzieć.
3 3 in 1 przede wszystkim też, ponieważ jest naraz bazą, kolorem i topem, więc wystarczają dosłownie dwie warstwy na opracowaną i przygotowaną płytkę.
Tak jest. Tak. Nawet jedna.
W przypadku cienkich paznokci, jeżeli ktoś by chciał je delikatnie nadbudować, to wtedy tą drugą.
Tak. To wtedy dwie, bezpieczniej.
I wtedy naprawdę w 40 minut masz gotową usługę. I to jest geniusz.
Z pogaduchami.
To jest piękne.
<laughs>
No to od razu przechodzimy też do kwot. Jaka jest kwota u Ciebie w salonie za bazę mineralną?
Jest taka sama jak za zwykły manikir hybrydowy.
Mhm. Czyli?
Czyli jest to 100 zł.
Czyli jest to jedna z najbardziej rentownych usług z Twojego punktu widzenia, bo robisz ją najszybciej, zużywasz najmniej produktu, a klienta kosztuje stówkę.
Oczywiście. Oczywiście. Tak jest.
No tak, no bo klient na koniec dnia ma skończone paznokcie, tak jakby to było robione przez 3 lakiery hybrydowe, a nie przez jeden, który tak ma jedną i tą samą funkcję.
A nie przez jeden, zgadza się.
Bardzo fajnie, że nie masz potrzeby, że być może życie cię nie zmusiło, ale też, że sama nie chciałaś prowadzić takiej polityki, aby zaniżać cenę, bo to jest droga donikąd. Teraz przy tych podwyżkach gazu czy innych historiach inflacji byłoby ciężej, prawda? Gdybyś na przykład swój manicure mineralny wyceniła na 60 zł. No i teraz raz weź to utrzymaj, a dwa podnieś cenę klientom, którzy no, nikt nie będzie zadowolony z podwyżki ceny.
Mhm. Oczywiście. Nigdy nawet nie brałam tego pod uwagę, że może to być inna cena, bo tak, finalnie wygląda to naprawdę tak samo jak manikir hybrydowy, więc dlaczego by miała być inna cena?
Mhm. Mhm. Dokładnie. Bo jest to manicure hybrydowy, a dodatkowo jeszcze na produktach zawierających minerały, więc no dlaczego by obniżać cenę?
Bo jest to manikir hybrydowy, tak. Tak jest.
A jak wygląda stawka za paznokcie hybrydowe u Was w mieście, w Chrzanowie? To przypominamy, jest województwo małopolskie. <laughs> Pozdrawiamy.
<laughs> Mam wrażenie, że stawka jest zdecydowanie zaniżona, bo zdarzają się nawet salony, gdzie manikir hybrydowy wykonuje się już za 50 zł, co dla mnie jest po prostu absurdalną ceną i gdzie naprawdę, tak jak mówiłaś wcześniej, zjadłam zęby na prowadzeniu działalności, czyli milion wyliczeń, głowienia się, jak to ugryźć, żeby to miało ręce i nogi i żeby przede wszystkim zarabiało, tak, bo po to prowadzimy biznes.
Mhm. Dokładnie.
To dla mnie ta stawka jest naprawdę nie do pomyślenia,
Dziewczyny, uczcie się na nie swoich błędach i pamiętajcie, że podstawą dobrego osadzenia cen jest świadomość kosztów i tutaj zapraszam Was serdecznie do szkolenia Start w Biznesie, który jest dostępny na naszej stronie kursy indigonails.com. Od A do Z macie opisane wszystko, w jaki sposób podejść do ceny, jakie są podatki, jakie są ZUS-y, jakie są te wszystkie pułapki finansowe, o których my nie wiemy, dopóki nie założymy firmy i się boleśnie o tym nie przekonamy.
które są bardzo ważne.
Dokładnie. To jest podstawa tego, żeby potem czuć, że masz firmę, która zarabia na siebie i daje ci możliwość korzystania z życia, a nie, że jesteś niewolnikiem zamkniętym w jakichś cenach i nie wystarcza ci do 30. To nie o to chodzi, prawda? Dobra, mamy kolejny już czwarty tym razem punkt, czyli ulubiony, najczęściej wybierany przez klientki produkt spa.
Ulubionym produktem spa naszych klientek jest zdecydowanie peeling.
Uuu.
Tak, kochamy je jako stylistki.
Aha.
Kochają również nasze klientki przede wszystkim za skład, za to, że jest wydajny.
Mhm.
Naprawdę jest bardzo wydajny. Ja swój peeling, no myślę, że mam z rok. <laughs> Tak, a używam go często. No i co jeszcze z takich rzeczy? No i zapach, przede wszystkim zapach. Przepiękny zapach Seven Heaven jest w moim sercu.
Mówimy o cukrowym peelingu.
Tak, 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 tak.
No to ja w nim kocham to, że on nawilża ci tą skórę tak na bogato, naprawdę.
Cukrowy.
Taka jest.
Tak.
Ja lubię pielęgnację olejami. No, rozumiem, że nie każdy przepada, natomiast inspirowana koreańskim sposobem pielęgnacji własnej skóry, ja olej leję wszędzie, na buzię, na nogi, na ręce i dobrze na tym wychodzę.
Wszędzie, gdzie się da.
W sensie mam tą skórę nawilżoną i dlatego też nasz peeling jest dedykowany dla takich osób, które lubią ten efekt, bo wychodzisz z kąpieli i ty nic nie musisz już nakładać, smarować, olejować, bo w peelingu było dużo oleju, <laughs> który zadbał o nawilżenie i okluzję twojej skóry.
<laughs> Tak jest. Dużo. <laughs> No skład jest świetny. Skład jest świetny.
Bardzo, bardzo miło mi to słyszeć.
I dobre, tak.
Cieszę się, cieszę się bardzo.
No.
Piąty najczęściej wybierany, owszem, na dłoniach klientki, ale tym razem przez ciebie, stylistkę, tudzież przez twoje dziewczyny, to rodzaj manikiuru, który stosujesz w odniesieniu do skórek twoich klientek.
Przede wszystkim dobieram odpowiedni manikir do stanu skórek klientki. Zazwyczaj jest to po prostu manikir frezarkowy. Kocham frezy wszystkie, jakie tylko są. Uwielbiam po prostu wjeżdżać tym frezem, czyścić sobie całą płytkę i tworzyć idealne podłoże do nałożenia lakieru.
Ścieram, nie wycinam.